Cześć, tu Zosia!
I Łukasz.
Pamiętacie mundial? My też nie, bo zamiast tego woleliśmy skupić się na Psiundialu. Dzisiaj znajdujemy się w schronisku dla bezdomnych zwierząt w Chorzowie. Przedstawimy Wam kilka obecnych tutaj piesków, które czekają na adopcję. Być może któryś z nich, a być może któryś z innych piesków stanie się Waszym nowym, najlepszym przyjacielem. Co jeszcze tu zrobimy?
Wręczymy nagrody zwycięzcom Psiundialu, czyli Taco, oraz schronisku, które zostało wytypowane przez opiekunkę Taco jako zwycięzca Psiundialu.
Więc same dobre rzeczy. Hurra! Jest z nami Natalia, opiekunka prawna Taco.
Cześć, witajcie.
Natalia, może opowiedz parę słów o Taco i jak to się stało, że trafił do swojej rodziny.
Taco teraz będzie mieć 4 lata, jest kundelkiem. Jeszcze zanim zdecydowaliśmy się na adopcję, to mieliśmy moment, że myśleliśmy o Berneńczyku, myśleliśmy o korgi i oto trafił się Taco, który jest umaszczenia Berneńczyka rozmiaru korgi i <laughs>
Korgi. <laughs> Wszystko co najlepsze.
mamy naszą idealną mieszankę. No i co, no jest małym wariatem postrzelonym, którego no, okazało się, że musieliśmy mocno, mocno układać, także pomagała nam behawiorystka z nim początkowo, żeby go w ogóle nauczyć spacerowania, bo to było dla niego tak mocno ekscytujące, że miał po prostu ochotę wybuchnąć przy każdym możliwym zakręcie, skwerku, trawce, krzaczku. Trochę pracy, ale no jest naszym po prostu kochanym Korgo Berneńczykiem.
Tak. Jest pełnoprawnym członkiem rodziny.
Oczywiście.
To powiedz nam jeszcze, jak to się stało, że Taco albo <laughs> wy wybraliście właśnie to schronisko? Co to za historia?
Taco był tutaj wychowankiem, a może bardziej nawet i znaleziskiem tego schroniska. Nie znamy jego historii, został znaleziony gdzieś na ulicy. No i cóż, no, spędził tutaj trochę ponad 2 tygodnie. Myśmy go znaleźli na ogłoszeniu właśnie, że przebywa na kwarantannie, bo jest poszukiwany jego właściciel, który się nie znalazł. No i tak prosto trafił do nas. Przyjechaliśmy tutaj z samego rana, bo nie można rezerwować piesków. Więc pierwszego dnia, kiedy, że tak powiem, była możliwość zaadoptowania Taco, pojawiliśmy się tutaj pod bramą i wyczekiwaliśmy, tak?
Czekaliście na otwarcie.
No i dlatego właśnie tutaj też to schronisko, bo nasze serce gdzieś tutaj zawsze będzie z tym schroniskiem, więc po części może takie domknięcie tej historii.
Jakieś też odwdzięczenie się za miłość.
Tak, tak, za takulca naszego.
Super. To przejdźmy do tematu Psiundialu.
<laughs>
Jak to się stało, że Taco wziął udział w Psiundialu?
Okej. Mieliśmy znajomą, która właśnie zauważyła akcję Psiundial, podesłała nam to, a że ja bardzo często karmię moich znajomych twórczością Taco, To jest materiał bardzo plastyczny. Tak się złożyło, że wybieraliśmy zdjęcie w ogóle grupowo w paczce.
Było głosowanie wstępne.
Było głosowanie wstępne, jakie zdjęcie wrzucimy na Psiundial. No i ta też ekipa stała się komitetem wyborczym Taco, która, że tak powiem, bardzo mocno tutaj promowała go wśród swoich znajomych, pracowników, bo również to doszło nawet do szczebla pracowniczego i korporacyjnego.
Mhm. Proszę. Proszę.
Team liderzy mówili swoim podwładnym, żeby głosować na Taco.
Czyli nic tu nie jest dziełem przypadku. Bardzo gratulujemy serdecznie, gorąco.
Dziękujemy bardzo.
Za chwilę nastąpi przekazanie pucharów w formie niepucharów, ale te wszystkie niepuchary zbierają się na nagrody za zajęcie pierwszego miejsca złotego medalu w Psiundialu 2022.
This is how legends are made. This is how legends are made.
Taco miał szczęście i trafił do wspaniałego domu pełnego miłości i smaczków. Inne psiaki z Chorzowa nadal czekają na swoich ludzi. Opowie nam o nich pani Kamila, która na co dzień zajmuje się zwierzakami ze schroniska.
Kogo my tu mamy?
To jest Yuki, piesek, który przebywał u nas jeszcze na kwarantannie. Trafił do nas bardzo zaniedbany, no i niestety musieliśmy ogolić go niemal na łyso, bo tą sierść, którą miał, to były same kołtuny praktycznie.
Ile teraz psów jest tutaj w schronisku u Państwa?
W tej chwili mamy 100 psów i około 10 kotów. Szczerze mówiąc, sytuacja jest w zasadzie stabilna od wielu lat, to znaczy niestety przyjmujemy bardzo dużo zwierząt każdego miesiąca. Adopcje mniej więcej też mamy na tym samym poziomie. Teraz w schronisku przebywa około 150 zwierząt, tak mniej więcej.
Czy są jakieś momenty w roku, kiedy tych psów jest więcej, mniej?
To znaczy zwykle niestety nadal się to sprawdza okolice świąt Bożego Narodzenia, no i wakacje.
Mhm. To znaczy, że wtedy psy są porzucane, znajdywane?
Po prostu mamy pociąg, koty nie są sterylizowane, rozmnażają się i wtedy, tak jak teraz mamy 10 kotów, tak na przykład latem mamy 100.
Mhm. Jakie są potrzeby największe w tej chwili, gdyby pomóc? No rozumiem, oprócz adopcji, tak?
Tak, to znaczy zawsze potrzebujemy karmę mokrą dobrej jakości, zarówno dla psów, jak i dla kotów. To znaczy, żeby miała jak najwięcej mięsa w składzie. Wolimy mniejsze ilości, ale po prostu lepszej karmy. No i przede wszystkim zawsze jakieś kocyki, żwirek dla kotów, ubranka właśnie dla psów, szczególnie dla tych większych, bo jednak mamy więcej większych psów, czyli jakieś kurtki dla psów.
No i zawsze potrzebujemy też wsparcia finansowego, no bo to się nie da ukryć, że leczenie i utrzymanie tych zwierząt kosztuje.
Jasne. To co, może zobaczymy kilka innych piesków, które czekają na nowe domy.
Jasne, oczywiście, pewnie. To jest Sara. Sarunia, pokaż się nie tą stroną, chodź. Chodź, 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 stój. Sara ma około 10 lat. Jest to piesek, który trafił do nas po śmierci właściciela, więc jest to jej prawdziwe imię. Mimo wieku jest bardzo ruchliwa, bardzo energiczna, lubi zabawki, uwielbia szczególnie jakieś piszczące piłeczki. Jest bardzo spokojna, grzeczna, pozwala się bez problemu kąpać, czesać. Także naprawdę fantastyczna psinka, która jeszcze na parę dobrych lat szuka domku. Kokos jest w schronisku już od ponad pół roku. Jest to bardzo przyjazny, łagodny i mądry piesek. Niestety ma problemy z nerkami. Jest w tej chwili na suplementach diety, na odpowiedniej karmie. Czeka go w niedługim czasie USG, bo chcemy też wiedzieć, czy wszystko jest, że tak powiem, w porządku. Natomiast no, jest to psiak naprawdę wspaniały, naprawdę bardzo łagodny. Fajnie się też dogaduje z innymi pieskami, także szukamy dla niego jak najlepszego domu i trochę się dziwimy, że on tak długo siedzi w schronisku, dlatego że jest naprawdę, naprawdę cudnym pieskiem. To jest Eufrat. Eufrat jest jednym z tych piesków, które w schronisku siedzą najdłużej. W sumie nie wiemy dlaczego, być może jego pospolity wygląd, natomiast jest to piesek bardzo, bardzo przyjazny, bardzo energiczny, jest łagodny. Tutaj z pieskami też nie ma problemu. Niestety w związku z tym, że bardzo długo siedzi w schronisku, to zaczyna nam się już kręcić w kółko i dlatego bardzo pilnie potrzebujemy dla niego domu, bo troszeczkę się obawiamy o jego psychikę. No tak, no tak. Coś sobie.
No jesteś kochany. Jesteś. Ojej.
To jest Piggy, suczka, która ma około 12-13 lat. Jak widać, jest energiczna, ma dużo siły, nie widać po niej tego wieku. Siedzi już tutaj długo, ponieważ mało kto niestety chce adoptować duże, starsze pieski. A Piggy jest naprawdę fajna. Teraz widać, że ona się cieszy, wyszła z kojca, więc ciągnie. Natomiast ona też bierze udział w różnych naszych eventach. Jest to piesek bardzo łagodny, nadaje się do dzieci, do innych psów i bardzo lubi jeździć samochodem. Także jak widzi samochód, to od razu wskakuje na siedzenie przednie. No już, Pigusia, spokojnie, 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 no już.
To jest kapral. Kapral ma około 8-9 lat. Może nie widać na pierwszy rzut oka, ale jest to pies niewidomy, który kompletnie nic nie widzi, ale radzi sobie naprawdę świetnie, nie ma żadnego problemu, <laughs> trafia do miseczki bezbłędnie, to zresztą widać po jego figurce. Tak, kapralek. Jest to pies bardzo przyjazny, bardzo łagodny, lubi inne pieski. Jest troszeczkę energiczny, więc koty mogłyby się go bać. Natomiast myślę, że jest w stanie się też dogadać. Poza tym, że nie widzi, to nie cierpi na żadne problemy zdrowotne.
W schronisku mieszkają nie tylko psy. Na nowe domy czekają również wspaniałe koty. Poznajcie dwa z nich.
To jest Andrzejka. Nazywamy ją Andrzejem, dlatego że myśleliśmy, że jest to kocur, dlatego że jest rudy. Ona jest teraz po rójce, więc jest troszeczkę nadpobudliwa. Koteczka będzie do adopcji po kwarantannie, jeżeli nie zgłosi się właściciel, a nic nie wskazuje niestety na to, żeby miał się po nią ktoś zgłosić, bo nie widzieliśmy takiego ogłoszenia, żeby ktoś szukał takiego kotka. Także na pewno będzie szukał jakiegoś fajnego domku. Po zabiegu oczywiście sterylizacji. Rysia jest młodziutką koteczką, która trafiła do nas bardzo zapchlona, z fatalnym stanem skóry, wyłysiała, z ranami. Jest w tej chwili w trakcie leczenia. No i po kwarantannie, po zabiegu sterylizacji będzie przeznaczona do adopcji.
Do schroniska przywieźliśmy trochę prezentów. Dzięki sklepowi Psyjaciele psiaki dostały ciepłe maty, szelki i zabawki. Koema podarowała im zdrową karmę bardzo dobrej jakości. A potem poszliśmy na spacer.
Pikuś! Chrupek, no!
With every field and rising sea, can hear the sounds of all.